Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałem złożyć wszystkim Wam najserdeczniejsze życzenia ciepłych, radosnych, rodzinnych świąt. Życzę Wam, żeby wigilijny nastrój zagościł u każdego z Was. Wszystkiego najlepszego.
Mijający 2015 rok przyniósł naszemu miastu wiele zmian, które znacząco wpłynęły na jego rozwój. Z powodzeniem udało się przede wszystkim zamknąć tegoroczny budżet. Sukcesem jest nie tylko zrównoważony bilans wpływów i wydatków, ale głównie nadwyżka finansowa.
Łącznik, który u nas pokazuje wydatki roku 2016, końcowa kwota prawie 3 miliony złotych, na tę chwilę dokładnie 2 734 100. Ten rok 2015 jest kolejnym rokiem obok 2013, 2014 i 2015, gdzie realizujemy wspólnie z panem burmistrzem budżet nadwyżkowy. Czyli tak naprawdę sprowadza to się do tego, że różnica między dochodami a wydatkami pozwala nam na to, żebyśmy bez zaciągania kredytów spłacali zobowiązania wynikające z wcześniej zaciągniętych umów kredytowych.
Pomimo zobowiązań udaje się jednak zrealizować w naszym mieście wiele inwestycji, które trwale zmieniają jego oblicze. Nowe drogi i chodniki są równie ważne jak remont szkół i boisk. Zrównoważony plan zapewnia rozwój miasta w wielu obszarach.
W momencie, kiedy zostałem burmistrzem, to kwota zadłużenia wynosiła około 17 milionów. W przyszłym roku planujemy, że będzie ona poniżej 7 milionów złotych. Jest to bardzo ważne, budżet musi być zdrowy, musimy mieć środki po to, żeby później partycypować w pieniądzach, które dostaniemy w ramach funduszy europejskich. Czekają nas ważne wyzwania, poważne inwestycje i na ten cel musimy mieć zabezpieczony udział własny.
W planowaniu przyszłorocznych inwestycji pierwszy raz w historii naszego miasta udział wzięli sami mieszkańcy. To właśnie oni w tym roku mieli okazję powiedzieć, czego Ozorków potrzebuje najbardziej. Uchwała, którą przegłosowali radni, zakładała wysokość pierwszego budżetu obywatelskiego na 300 tysięcy złotych.
Są to inwestycje ważne dla mieszkańców i cieszę się, że wspólnie zdecydowaliśmy o tym właśnie, co będziemy robić w ramach budżetu obywatelskiego.
W przyszłym roku czeka nas nie tylko kontynuacja rozpoczętych inwestycji, ale przede wszystkim ważna rocznica, która przyniesie wiele miejskich atrakcji.
Mamy rocznicę dwustulecia nadania Ozorkowowi praw miejskich.
No i planujemy taki cykl imprez, chcemy to święto rozłożyć na cały rok, nie chcemy, żeby to było jednorazowe. Rozpoczniemy tradycyjnie koncertem noworocznym i później w ciągu roku będą imprezy, które właśnie podkreślać będą jubileusz dwustulecia.
Zanim jednak przeniesiemy się do 2016 roku, warto wspomnieć, jak wiele działo się w naszym mieście przez cały rok. Rozpoczęliśmy tradycyjnie noworocznym koncertem, gdzie królował taniec i śpiew, a przede wszystkim dobra zabawa. Karnawałowa atmosfera towarzyszyła także 23. finałowi Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Ozorkowianie wykazali się nie tylko hojnością, ale przede wszystkim wyrozumiałością wobec potrzebujących.
Zebraliśmy wspaniałą kwotę 36 493 zł i 39 groszy. To jest bardzo dobra kwota.
Na początku roku miłośnicy maratonów mogli sprawdzić swoje biegowe umiejętności. Księżycowy kros, czyli nocny bieg po Ozorkowie i okolicach, przyciągnął zawodników z całej Polski. Gościliśmy na początku roku w naszym mieście także znaną z sal sądowych, ale i z telewizji Annę Marię Wesołowską, która edukowała naszą ozorkowską młodzież z najbardziej im przydatnych przepisów prawa.
Młodzież w całej Polsce ma poważny problem. Granice między tym, co dobre, co złe, co jest wygłupem a przestępstwem, żartem a wykroczeniem, naszym dzieciakom coraz bardziej się zacierają.
Odwiedziliśmy także tegorocznych maturzystów na studniówkach, gdzie byliśmy świadkami nie tylko dobrej zabawy, ale również wzruszeń i szczęśliwych podsumowań. Tegoroczny karnawał był w naszym mieście wyjątkowo obfity i trudno było nam się z nim rozstać. Jeszcze w marcu hucznie świętowaliśmy jedno z najważniejszych świąt, czyli Dzień Kobiet, podczas wesołej biesiady przy znanych piosenkach polskich i zagranicznych. Z kamerą odwiedziliśmy też przedszkole numer 5, które w tym roku świętowało 40-lecie istnienia. Jubileusz był okazją do spotkań dorosłych absolwentów tej placówki, którzy dziś przyprowadzają tam swoje dzieci. Wczesną wiosną zaczęliśmy natomiast doglądać ozorkowskich inwestycji przy Armii Krajowej i Konstytucji 3 Maja, gdzie w pełni zmobilizowani budowniczy pracowali nad nową nawierzchnią i chodnikami. W 2015 roku nie brakowało jubileuszy i imprez. Odwiedziliśmy m.in. panią Ewę, która kończyła w tym roku okrągłe 100 lat.
200 lat, 200 lat, Niech żyje, żyje nam.
Następnie swoimi atrakcjami zwabiła nas subkultura hip-hopowa, gdzie muzycy wymyślali spontanicznie teksty utworów, popisując się przy tym trafnymi metaforami i dowcipem. W kolejnych miesiącach przenieśliśmy się między innymi na owocowe osiedle, gdzie mieszkańcy od dawna czekali na remont jezdni. W tym roku na Malinowej pojawił się asfalt, który na stałe zmienił komfort poruszania się po tym osiedlu. Maj tradycyjnie upłynął pod znakiem matur, ale nie tylko. Na koniec maja Urząd Miejski przygotował wyjątkowo udane Dni Ozorkowa. Na dwudniowej imprezie bawiło się kilka tysięcy ludzi.
Że nie dla mnie chłopak z gitarą, nie dla mnie taki jak ty. Piosenki twoje są brzydkie, śliczny jesteś ty. Dłonie wysoko, w górę!
W czasie wakacji mieliśmy za to okazję poznać m.in. ofertę łódzkiej kolei aglomeracyjnej, która uruchomiła nowe połączenie z Łodzi do Kutna przez Ozorków. Linia obsługiwana przez nowoczesne pociągi wzbudziła wśród mieszkańców spore zainteresowanie.
Bardzo nam się podoba. No. Co prawda nie jeździmy pociągami, ale może teraz zaczniemy. Zmienimy swoje nawyki jeżdżenia nieustannie samochodem.
Uważam, że jest akcja udana, a tym bardziej jakaś częstotliwość pociągów może w końcu na tym odcinku będzie, także to jest na pewno korzystne dla nas wszystkich.
Bardzo mi się podoba, fajna klimatyzacja, w środku chłodno, przyjemnie, wygodnie. Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł.
Przyjemność podróżowania takim pociągiem.
Gdy w czasie letnich miesięcy mieszkańcy głównie odpoczywali, pełną parą pracowały ekipy remontowe, które kończyły pracę na ozorkowskich drogach. Między innymi na wspomnianej wcześniej Armii Krajowej, Konstytucji 3 Maja, Malinowej, Brzozowej, Klonowej, Świerkowej i Dębowej. W tych kilku miejscach pojawiła się nowa nawierzchnia asfaltowa, podnosząca standard życia w tym rejonie miasta. Zanim jednak zakończyły się remonty, budowniczy wbili łopaty w kilku innych miejscach. Przede wszystkim przy ulicy Średniej, gdzie wyboista droga to dziś już tylko wspomnienie. Poza remontami dróg w czasie wakacji został utworzony m.in. nowy oddział żłobka. Placówka działa od września przy przedszkolu miejskim nr 3. Zakończono także wiele ważnych remontów w szkołach podstawowych, które pozwolą lepiej rozwijać się młodzieży, głównie na zajęciach wychowania fizycznego. Wakacje kończyliśmy turniejem służb mundurowych, gdzie w piłkarskich rozgrywkach zmierzyli się funkcjonariusze różnych profesji. Była to także nie lada atrakcja dla mieszkańców, którzy mogli zobaczyć ich codzienne wyposażenie.
Bardzo dobra impreza dla dzieci, fajna rozrywka.
Można Zabrać rodzinę, spotkać znajomych, miło spędzić czas.
Przede wszystkim wielka frajda dla dzieciaków, które są zafascynowane tymi naszymi służbami.
Jesień natomiast była okazją do zaplanowania inwestycji w ramach pierwszej edycji Ozorkowskiego Budżetu Obywatelskiego. 4 zgłoszone przez mieszkańców projekty zostaną zrealizowane w 2016 roku. Fani mocnego brzmienia po raz kolejny spotkali się na Ozorkowskim Festiwalu Rocka, który jest świetną okazją do prezentacji twórczości lokalnych zespołów, ale także do zaproszenia znanej i cenionej gwiazdy. W tym roku byli to muzycy zespołu Proletariat. Wydarzenia ostatniego miesiąca tego roku to temat bieżącego wydania serwisu. Zatem zapraszamy na relacje z grudniowych wydarzeń. Według tradycji i legend święty Mikołaj odwiedza tylko grzeczne dzieci i w dodatku osobiście. Jednak dla ozorkowskich maluchów postanowił znowu zrobić wyjątek i zaprosić je do swojej pracowni. Już po raz piąty w naszym mieście z inicjatywy burmistrza Ozorkowa Jacka Sochy odbyła się miejska gwiazdka dla najmłodszych. Od początku imprezy dzieci wyczekiwały świętego Mikołaja i choć niby nikt go jeszcze nie widział na żywo, to każdy doskonale wie, jak powinien wyglądać.
Święty Mikołaj ma czerwony strój, brodę białą, siwą tak właściwie i czerwoną czapkę z białym pomponem.
Ma okulary, białą brodę, czapkę z białym pomponem i worek z prezentami.
Oprócz spotkania ze świętym Mikołajem dzieci miały m.in. okazję wziąć udział w animacjach i konkursach oraz zrobić własne ozdoby świąteczne. Dodatkowych atrakcji dostarczyli również nasi niezawodni strażacy, którzy użyczyli dzieciom profesjonalny sprzęt ratowniczo-gaśniczy. Dzięki zaangażowaniu organizatorów i animatorów udało się tego wieczoru stworzyć wspaniałą atmosferę.
Przede wszystkim robimy to sercem wszyscy, kochamy dzieciaki i po prostu my się świetnie bawimy, a jeśli my się świetnie bawimy, myślę, że wszyscy się wtedy bawią. Oczywiście uatrakcyjniamy nasze występy tymi efektami specjalnymi, bańkami, czy konfetti, czy windymanami, ale myślę, że ważne jest to, żeby się wszyscy oczywiście dobrze bawili.
Tegoroczna impreza została przygotowana w taki sposób, aby każde z przybyłych dzieci dostało swój słodki upominek. Organizatorom wydarzenia, którzy zapraszają świętego Mikołaja, zawsze przyświeca ten sam cel.
Chcieliśmy zobaczyć uśmiech na twarzy dziecka, kiedy otrzymuje słodki upominek i widzi świętego Mikołaja oraz stworzyć taką rodzinną atmosferę świąt.
Z zaproszenia burmistrza do wzięcia udziału w Miejskiej Gwiazdce skorzystało ponad 600 najmłodszych mieszkańców Ozorkowa. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku wszystkie dzieci będą na tyle grzeczne, żeby święty Mikołaj znów mógł się z nimi spotkać. Już dziewiąty raz Polskie Stowarzyszenie Ludzi Cierpiących na Padaczkę w Ozorkowie zorganizowało konkurs szopek bożonarodzeniowych ziemi łódzkiej. W kościele świętego Józefa można było podziwiać ponad 90 prac wykonanych przez dzieci, młodzież oraz osoby niepełnosprawne z całego województwa.
W tym roku z wafli pierwszy raz widziałam szopkę z wafli, ale jest przepiękna, popcorn, wafle, paluszki. No także, a już nie mówiąc o innych, gdzie też są z runa leśnego wykonane, super.
Wśród prac konkursowych nie zabrakło tych wykonanych przez ozorkowską młodzież. Uczniowie co roku potrafią zaskoczyć swoimi niekonwencjonalnymi pomysłami.
Moja szopka jest generalnie z drewna. Dalej była położona, pojechałam specjalnie na łąkę, żeby położyć takie na dach. Też sianko zebrałam ze wsi.
Jest z drewna, z kawałków desek i bibuły.
Ciocie jakieś dawały materiały, no tam pomagały trochę też. Tak 7 dni się zeszło.
Podoba nam się ten konkurs, tak fajnie brać udział w konkursie.
To jest niezła zabawa, ale fajnie jest wystartować w takim konkursie.
Prace zgłoszone przez przedszkola, szkoły podstawowe, gimnazja, licea, a także przez placówki, w których przebywają osoby niepełnosprawne, oceniało jury. Wygrały te najciekawsze i najoryginalniejsze, zachowujące tradycje oraz zawierające elementy folklorystyczne. Pierwszy raz w historii konkursu w roli sędziów mogli się sprawdzić parafianie. Wybrali oni zrobioną ze słodkości pracę podopiecznych Polskiego Stowarzyszenia Ludzi Cierpiących na Padaczkę w Ozorkowie.
Tworzenie takiej pracy to jest dwuetapowy proces. Po pierwsze jest to zabawa, integracja, ale po drugie jest to przede wszystkim niesamowita, sprawna terapia, tak? Terapia ze względu na ich niedoskonałości, na ich precyzję, na ich też ciekawość i znajomość tematu.
Niebo ziemi, niebo ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.
Rozstrzygnięcie konkursu uświetniły występy chóru ze szkoły w Słowiku oraz Krzysztofa Cwynara ze Stowarzyszeniem Studio Integracji.
Celem konkursu, którego jednym z patronów był burmistrz Jacek Sochja, było rozwijanie wrażliwości estetycznej dzieci i młodzieży. Ponadto organizatorom zależało na zwiększeniu uczestnictwa osób niepełnosprawnych w życiu społecznym. Z pewnością oprócz integracji dla wszystkich uczestników konkursu była to przede wszystkim dobra zabawa. Prawdziwy przedświąteczny kiermasz mogli odwiedzić ozorkowianie, którzy w Mikołajki wybrali się do Miejskiego Ośrodka Kultury. I choć bombki, obrusy, obrazy i kartki świąteczne można kupić w sklepach, na rynku czy też przez internet, to klimat targu przedświątecznego przyciągnął wielu mieszkańców.
To fajny pomysł w sumie, taka organizacja takiego kiermaszu, przy okazji występy dzieci. No miło, miło w taki mikołajkowy dzień i dlatego tak postanowiliśmy po obiadku tutaj zajrzeć.
Uważam, że jest to rewelacja dla wszystkich mieszkańców Ozorkowa. A poza tym rzeczy są bardzo atrakcyjne, także pełna satysfakcja.
Wyroby przygotowane przez regionalnych twórców były tak atrakcyjne, ponieważ jedyne w swoim rodzaju. Próżno było tego dnia szukać masowej produkcji czy rzeczy z Chin. Każdy obrus, bombka, każdy haft czy obraz to niepowtarzalne rękodzieło wymagające talentu i czasu.
Taką bombeczkę robię, proszę pana, 5 godzin. Haftuję, krochmale, prasuję, wycinam.
Te akurat są pastele suche, bo olejnymi też maluję. No i to wszystko. Są później fiksatywą zabezpieczane, żeby nie pyliły, bo to jest bardzo lotny materiał. No i w ten sposób powstają.
Co miałam do zarzucenia w pracy na przykład dla Cepeli, że dostawało się wzory z Ministerstwa Kultury i Sztuki swego czasu i kazano powielać 10 sztuk powiedzmy i to wysyłano za granicę. Przy czym myśmy dostawali grosze, a państwo na tym zarabiało. I ja się zbuntowałam i powiedziałam, że w takim razie dziękuję i każdy obrus jest inny. Musi tak być.
Teraz nas zalewa, wie pan, chińszczyzna, bombki z Chin, made in China. Natomiast bombki robione ręcznie mają większą cenę i efekt jest ładniejszy.
Zakupy umilały występy lokalnych artystów. Kolędy przez nich wykonywane uatrakcyjniły kiermasz i wprowadzały sprzedawców i klientów w świąteczny nastrój. Tego dnia można było odnaleźć klimat, którego nie znajdziemy klikając myszką i kupując online.
W internecie brakuje jednego elementu. Nie można dojść do tego spotkania twarzą w twarz z drugim człowiekiem, a to bardzo miło, kiedy możemy poznać twórców, którzy na co dzień gdzieś tam pracują w swoich domach. Możemy porozmawiać z nimi, zapytać, jak tworzą swoje prace.
Na kiermaszu świątecznym zorganizowanym przez Miejski Ośrodek Kultury zaprezentowało się 42 twórców z całego województwa. Sukces pierwszej edycji może zwiastować kolejną. Zatem jeśli ktoś nie odwiedził świątecznego kiermaszu w tegoroczne Mikołajki, będzie mieć taką okazję za rok.